Maj to miesiąc, w którym odbywa się wiele uroczystości i potrzebujemy bardziej niż zwykle ubrań na specjalne okazje. Dlatego zabiorę Was dziś do butiku Magdy Dul, gdzie pokażemy, jak wyglądać stylowo i elegancko, a jednocześnie czuć się bardziej komfortowo. Jest ze mną Magda Dul, właścicielka butiku. Dzień dobry, Magdo.
Dzień dobry.
Magda, spotykamy się w Twoim butiku, ponieważ zbliżają się teraz różne uroczystości. Właściwie maj rozpoczyna uroczystości różnego rodzaju, komunie, tak, później zaczynają się wesela, więc trzeba się ładnie ubrać.
Tak, już klientki poszukują ładnych ubrań właśnie na te piękne uroczystości rodzinne. No i już powolutku zapraszamy, żeby...
Żeby Panie też poznały, zobaczyły. Wiesz, co jest bardzo ważne, to, bo my chcemy się czuć stylowo, chcemy wyglądać stylowo, ale chcemy również czuć się wygodnie, żebyśmy nie były przebrane, żebyśmy czuły się, wiesz, właśnie tak bardzo komfortowo ze sobą. I ja myślę, że musimy Paniom pomóc właśnie i pokazać im różne propozycje.
Po to tu jesteśmy, tak.
Po to jesteśmy. Zacznijmy może od sukienek, bo masz bardzo dużo ładnych, fajnych sukienek właśnie w sklepie. I mi się bardzo podoba ta pierwsza propozycja, którą mamy. Ona jest w takim bakłażanowym, bym powiedziała, kolorze.
Tak leciutko nabłyszczana. Ten model polecam szczególnie dla pań o małym biuście, ponieważ te wykończenia tutaj nadają jakby obfitości, objętości.
Objętości, tak. Mhm.
Z reguły panie, które mają dosyć mały biust, wcięcie w talii, mają troszkę biodra. I tutaj ten fason doskonale będzie maskował to bioderko. I ta długość, nie bójmy się długości takiej do półłytki, ponieważ ona będzie tutaj akurat bardzo, bardzo korzystnie nam figurę tutaj ubierała.
Mhm. Długość midi w ogóle jest bardzo elegancka, ona jest taka seksowna, bym powiedziała, taka kobieca bardzo mocno.
Tak. Tak.
Ta w ogóle, ten model sukienki jest też fajny dla sylwetek, które nie mają wcięcia w talii, bo w tym momencie tak naprawdę tworzymy sobie stylizację. A tutaj natomiast mamy dwa takie podobne modele właśnie z taką dokładaną górą.
Tak.
Trochę się różnią.
One się różnią. Ta nawiązuje do poprzedniej sukienki, która właśnie wydobywała talię, a maskowała troszeczkę biodro.
Mhm.
I też ta długość do półłytki seksowna, o której <laughs> powiedziałaś.
Mhm. Tak, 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 tak.
Natomiast w tej kreacji widzimy spód dopasowany, w pięknej koronce lekko nabłyszczanej i do tego jest ta góra, która właśnie ten mały biust też może troszeczkę nam uwidocznić, bo jest gładko po prostu.
Mhm. Mhm.
Z tyłu możemy zwrócić uwagę, jest bardzo ładne wykończenia, Są bardzo ładne wykończenia właśnie takie szyfonowe, tiulowe. Jeżeli mamy tam obawy do pokazywania całych gołych pleców, to tutaj nam się pięknie, tutaj się to, możemy coś tam.
Mhm. Przepiękne. A co w ogóle sądzisz o takich koronkowych propozycjach? Bo tu też mamy jeszcze takich kilka koronkowych albo takich ozdobnych bardziej.
Koronka jest typową tkaniną weselno-uroczystą, że tak powiem.
Mhm.
Tutaj fajny jest ten model z zakrytym ramieniem, z zakrytą ręką do końca, bo niektóre panie lubią mieć przykrytą rączkę.
Nie zawsze lubimy, tak.
Tak, tutaj takiego seksapilu, o którym wspominasz, nadaje nam to rozcięcie.
Jak nie ma je, <laughs> nadaje. A ta druga propozycja?
Ta druga propozycja, o której mówiłaś, o długości, której mówiłaś w półłytki, kolor jest przepiękny. Ten kolor mógłby być właśnie dla mamy młodej czy młodego, dla mamy komunijnej, dla babci komunijnej.
Mhm.
No to jest po prostu kolor, który dodaje uroku. I tutaj mamy też ten sam kolor. Tutaj wielką ozdobą są te nabijane perełki na rękawach. Fason jest bardzo korzystny dla pań, które mają troszeczkę biodra, bo to jest taki typowy trapez czy kształt litery A.
Mhm.
Z tyłu mamy ładny dekolt, taki w trójkąt.
Mhm. Piękny ten dekolt, dlatego ja myślałam, że to jest przód.
A no właśnie, tak tu
Ale ja bym pokusiła się na dwa sposoby to nosić.
można, oczywiście. I wiązania, które też takiej lekkości dodają.
Takie są delikatne właśnie w ruchu, w tańcu, one gdzieś tam tak będą fajnie.
I też tak, propozycja dla pań, które nie bardzo chcą pokazywać ramiona.
Mhm. Również, bo sporo jest takich pań, które jednak w jakiś sposób boją się tutaj swoich tych elementów, chociaż niepotrzebnie zupełnie, jakieś mamy kompleksy.
Tak,
A trzeba kochać siebie, nie uważasz?
zdecydowanie.
Zobacz, jeszcze ta jest przepiękna propozycja.
Tak, tak. To jest też wzór, który bardzo, bardzo dobrze robi dla sylwetki. Tutaj rozmiar mamy, proszę Państwa, 46.
W ogóle bym nie powiedziała, że to jest 40.
Prawda? Bo te kwiaty bardzo ładnie nam tutaj maskują jakieś niedociągnięcia figury.
Mhm.
Często panie po prostu mają takie uprzedzenia do swojej figury, a wcale nie jest tak źle. Ale tutaj, jeżeli chcemy, jeżeli mamy ładne ramiona, to warto też tam mieć troszeczkę te ramiona bardziej przybrązowione, to też to bardzo dobrze wygląda.
Kiedyś o tym też rozmawiałyśmy, Magda, że tak naprawdę rozmiar 46 to wcale nie znaczy, że to jest pani, która ma brzuszek, bo 46 również to może być klepsydra, albo to może być sylwetka, która ma szersze ramiona i właśnie węższy dół, więc ta sukienka będzie bardzo fajnie wyglądać, tylko po prostu no, to jest większe kształty są na tej zasadzie.
Tak, tak.
Spodobała mi się jeszcze ta propozycja ze względu tutaj na te...
Na to przymarszczenie.
Mhm.
To właśnie panie, które mają troszeczkę brzuszka, bardzo fajnie mogą sobie go zamaskować tymi przymarszczeniami. Nie bójmy się ich, bo one po prostu bardzo dobrze robią dla figury. Ten kołnierz...
Zawsze się jeszcze jakby wrócę do tych, zawsze się wydaje, że one jeszcze bardziej powiększą, a to wcale nie jest prawda. Trzeba mierzyć.
Tak. I ja bardzo, bardzo zawsze namawiam klientki na przymierzenie. Z reguły jest tak, że ostatnia sukienka, którą proponuję, to właśnie jest ta.
Nie bójmy się tych pięknych kołnierzy, bo one też wydobywają ładny dekolt. Tu jest delikatnie ramię przykryte, więc tutaj w ogóle jest fajna ta tkanina, bo ona niby nie mówi się tak, niby się na te letnie wesela nie ubiera granatów.
Mhm. Taka jest trochę perłowa, trochę. Mhm.
Ten granat akurat jest na jasnym tle, podszewka jest jasna, więc on bardzo dobrze...
Tak, bo to nie jest cała granatowa sukienka.
Tak, tak,
Gdyby była właśnie jednolita, to byśmy może inaczej do niego podchodziły, a ona tutaj fajnie się dzieje.
tak, tak. A tutaj jest...
Chciałam Ciebie zapytać, co Ty sądzisz na temat okryć wierzchnich, jeżeli chodzi o właśnie uroczystości? Czy to muszą być płaszcze, czy takie te mną nielubiane, takie krótkie bolerka?
Ja wiem, że panie tam w szafie mają te krótkie bolerka i wykorzystują je, natomiast moim zdaniem płaszcz jest po prostu bardziej elegancki.
Bo czasami jest tak, że proponuje się sukienkę już z takim ala żakiecikiem.
Tak, tak. Takie propozycje producentów są. Dlatego ja też często proponuję właśnie płaszcze jako dopełnienie stylizacji. Płaszcz tu jest w dużym rozmiarze, w 50, a myślę, że nawet mimo tego, że jest to biały kolor, to on po prostu uzupełni, doda takiej właśnie lekkości każdej stylizacji.
Mhm. Mhm. I musimy wziąć też pod uwagę, że te okrycia wierzchnie, one są tylko na chwilę, bo później je ściągamy, więc tak naprawdę to nie musi być zestaw. I to jest bardzo ważne, bo ja często powiem Ci, że spotykam się z klientkami, które mają takie właśnie detaliowane żakieciki. Tu jeszcze jest jedna propozycja.
Tak, to jest też propozycja, którą często przedstawiamy paniom, które są mamami młodych.
Mhm.
Jest to sukienka bardzo, bardzo taka ozdobna z koronki i na to właśnie jest płaszcz. Ten płaszcz jest taki no typowo wizytowy, okazjonalny, no ale to też jest uroczystość bardzo, bardzo wyjątkowa.
A w płaszczach jest jeszcze ważne to, że tak naprawdę możemy go założyć na inne okazje, niekoniecznie do tej sukienki.
Dlatego wybierajmy zawsze płaszcze, które są jakby niepowiązane ze spodem.
To prawda.
One są gładkie, więc nawet do zwykłej białej sukienki czy granatowej też je założymy, czy do popielu i to będzie ładnie się zgrywało.
Mhm. Tak. Bo gdyby miała na przykład takie elementy z tej sukienki na przykład tu, no to już by było nawiązaniem.
To już jest typowy komplet.
Mhm. Magda, a jeśli nie sukienka?
No to moje ukochane garnitury.
Pięknie. Prezentujesz się dzisiaj w tym garniturze.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo.
I zaczynając właśnie od takich bardziej klasycznych kolorów, tu mamy propozycję z garniturem właśnie z takim wyższym stanem.
Tak.
Spodnie mają. Mhm.
Spodnie z wysokim stanem, one są jeszcze dodatkowo bardzo ładnie wykończone takim,
Tak, taki papierowy, to jest tak jak właśnie taki paper.
tak, wiązanie, myślę, że i kolorystyka, i styl to taki bardzo, bardzo uroczysty.
Mhm.
Ta dwurzędówka z Błyszczącym guzikiem to też jest coś, co podbija.
Mhm.
Tu nawet jeżeli założymy top zwykły, tak, to też będzie dobrze wyglądało i przyda się jeszcze.
Zwykły, najzwyklejszy top na ramionczka. Mhm. No właśnie chciałam Ci powiedzieć, że rzecz, którą lubię w garniturach, to jest to, że w całości, na przykład dodając jakiś delikatny, koronkowy nawet top, możemy go założyć na przykład na uroczystą okazję, ale też możemy go rozdzielić. Spodnie założyć na przykład czy do swetra na jesień, tak, czy do jakiejś po prostu jeansowej koszuli, czy do trampek. Tak samo marynarkę możemy założyć do czarnych cygaretek, czy do ołówkowej spódnicy, do czegokolwiek, więc mamy wiele różnych propozycji.
Tak, a pamiętajmy, że zmieniając guziki nadamy znów innego oblicza temu garniturowi.
Jak nam się znudzą, to możemy wtedy.
No dokładnie.
A tu mamy dużo kolorów tak naprawdę i to są właściwie takie wiosenno-letnie, bardzo odważne.
Bardzo odważne, ale myślę, że musimy troszeczkę tej odwagi wprowadzić w swoje życie, ponieważ mówi się cały czas o tym, że te energetyczne kolory dodają nam ekspresji.
Energii.
Ta propozycja bardzo fajnie wygląda właśnie przez to, że ma lampas. Wykończenie mankieta jest też takie sportowe.
Takie sportowe. Mhm.
Mhm. Tu akurat mamy w dwóch kolorach to...
Fajny jest w ogóle materiał, bo on nie jest typowo garniturowy, tylko właśnie jest bardziej sportowy i materiał plus właśnie te takie elementy dodają mu takiego sportowego szyku, bym powiedziała.
Tak, tak.
I można moim zdaniem założyć i do eleganckiego obuwia i tak samo właśnie do czegoś sportowego będą super wyglądać. Takie są bardzo uniwersalne.
Tak. I ten garnitur mamy powtórzony również w tym kolorze zielonym, takim neonowym wręcz i to fajnie wygląda.
Mhm.
Bardziej klasyczny, taki bardziej dress code, można by powiedzieć, to jest ten garnitur. Tu są spodnie cygaretki wąskie, fajnie wyglądają. Do tego bardzo, bardzo klasyczna marynarka, tak, i myślę, że warto wrócić do garniturów, ponieważ one są rzeczywiście bardzo, bardzo modne w tym sezonie.
Mhm. Z takim średnim stanem one chyba są. No. Mhm. I wiesz, co jeszcze chciałam powiedzieć, jak już jesteśmy przy marynarkach, że warto zwracać też uwagę na długość marynarki, żeby ona nie była ani za długa, ani za krótka, więc tak naprawdę musimy ją dostosować do naszej sylwetki, żebyśmy nie przecięły naszej sylwetki w tym najszerszym miejscu.
Tak, tak. I zawsze polecam, żeby jednak zdać się troszeczkę na zdanie sprzedawcy, na podpowiedź, bo my naprawdę nie chcemy zrobić krzywdy, chcemy, żeby nasze klientki wyglądały po prostu, były wizytówką naszych sklepów.
Mhm. Dobrze. Wizytówką, dokładnie, bo są wizytówką.
Tak.
I na koniec mamy tutaj właśnie kilka takich kolorów, trendów. Przede wszystkim biel.
Tak. Biel w tym sezonie będzie znowu modna, bo ona wraca, ale tutaj Białe spodnie, no to jest temat, który znamy, wiemy, to musi być w szafie.
Mhm. Klasyka, tak. Mhm.
Następna rzecz to jest bardzo ładna koszula. Możemy ją nosić jako koszulę. Troszkę niższe panie, które nie boją się pokazać nóg, mogą nosić jako sukienkę. Odkryte ramię na lato, więc jest rękaw, ale ta odrobina takiej lekkości jest tutaj.
Mhm. Mhm. Można, wiesz co, można zamienić ten pasek na na przykład bardziej skórzany pasek, żeby trochę dodać takiego pazura.
Tak. Tak.
No, na przykład założyć z czarnymi skórzanymi spodniami, coś pokombinować. I to też jest fajna propozycja, bo to jest taka bluza z jednej strony, ale ona nie jest taka przesadna.
Tak. Ja bym ją zaproponowała do na przykład wąskich spodni z jakimś tam delikatnym wykończeniem właśnie błyszczącym, bo takie spotykamy, ale w ogóle fason, look jest taki naprawdę młodzieżowy i no, taką rzecz warto też mieć w szafie.
Mhm. A ja bym ją, wiesz, do czego zaproponowała? Do takich szerszych spodni, na przykład tak jak ja mam dzisiaj.
No nie ma sprawy.
Jeżeli się nie boimy oversize'u i wtedy włożyć ją do środka, bo wtedy będzie widoczna nasza długa noga, a po prostu nie będziemy tak bardzo obcisłe. Magda, na koniec powiedz mi kilka słów na temat wzorów.
No to muszę powiedzieć, że dalej królują kwiaty. Mamy te kwiaty na wiosnę.
Kwiaty, tak, na wiosnę, na... Mhm.
Patrzmy tylko, żeby to były fajne wiskozy, jakieś delikatne tkaniny, które nam no nie ugotują nas, bo mam nadzieję, że będą upały i będzie ciepło.
Mhm. Też mam taką nadzieję.
<laughs>
Plus jeszcze, jeżeli chodzi o wzory, to te kwiaty trzeba dostosować do sylwetki, tak? Bo pamiętając o tym, że duże powiększa, a takie mniejsze będzie bardziej odpowiednie na przykład dla takich większych trochę sylwetek, tak? Bo żebyśmy po prostu się nie powiększały optycznie.
Tak. I tu można pokazać bluzkę, która ma właśnie ten mały, delikatny wzór, który po prostu zmniejszy optycznie sylwetkę, to o czym mówiłaś.
Mhm.
I jeszcze chciałam zwrócić...
Ona jest fajna do dress code'u też, do pracy.
Tak, tak. Zwrócić chciałam uwagę do tych białych spodni, super paski, szyte w różne strony, one też troszeczkę nam ujmują z wagi, że tak powiem. No i ten rękaw, który jest fajny, bo on sięga do łokcia i robi to, co chcemy, czyli zakrywa nam ramiona.
Mhm. I ostatnia rzecz to są właśnie te różnego rodzaju łańcuchy, które one tak naprawdę przeszły z poprzednich sezonów i są nadal modne, więc można się pokusić w trendzie.
Tak, tak. Ten fason jest fajny o tyle, że wszystkie paski są wzdłuż, więc wyszczuplają.
Mhm.
Świetnie nadają się do spódnicy, ponieważ ona jest w miarę krótka, ta bluzka. I panie, które noszą spódniczki, będą zadowolone, ponieważ ją można podrzucić, skrócić, wydłużyć optycznie nogi, a skrócić tułów, który z reguły tymi długimi bluzkami, no niestety troszeczkę wydłużamy.
I ma fajne kolory, bo nie są zbyt kontrastowe. To też jest bardzo istotne.
Tak.
Bo gdyby była biel i czerń, to by było takie bardzo mocno wyraziste.
I możemy, tak. Czyli pod granat, pod biel, pod błękit. Bardzo fajnie będzie wyglądało.
Tak jest.
Magda, ja Ci bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że wszystkie nasze kobiety będą teraz chodzić stylowo i wygodnie.
Też mam taką nadzieję. Dziękuję Ci bardzo. Dzięki.
Uważam, że każda kobieta powinna mieć w swojej szafie jedną parę dobrze skrojonych jeansów, ale wiem, że niełatwo jest je znaleźć w sklepach. Chodzimy, szukamy i po prostu nie możemy ich znaleźć. Dlaczego? Ponieważ nie wiemy, jaką parę dopasować do swojej sylwetki. Przede wszystkim to jest bardzo ważne, żeby dopasować jeansy właśnie do sylwetki. Bardzo ważne jest to, żeby kupować jeansy, które są ze średnim albo z wysokim stanem. Bardzo ważne jest też to, żeby były w odpowiednim miejscu kieszeni, żeby one nie były zbyt małe i zbyt duże. Wyobraźcie sobie trochę większy rozmiar pupy i takie małe kieszenie. To wygląda komicznie, więc jak będziecie przymierzać, starajcie się je dopasować. Jest kilka rodzajów jeansów, o których chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Najbardziej klasyczny model jeansów to są właśnie takie jeansy skinny. W klasycznym granatowym kolorze, które będą fajnie wyglądać i do bardziej eleganckich stylizacji, ale także do bardziej codziennych. Co ważne jest w jeansach właśnie o tym kroju, żebyście zwracały uwagę na długość bluzek czy właśnie tunik, żeby po prostu one wyglądały estetycznie. Ważne jest też to, że dziewczyny, które mają odrobinę szersze uda, nie powinny zakładać takich bardzo obcisłych spodni. Zdecydowanie lepiej będą na nich wyglądać spodnie o regularnej nogawce, o takim prostym kroju, które w jakiś sposób optycznie zniwelują tą szerokość ud. Kolejnym modelem spodni, o którym chciałam wam powiedzieć, to są boyfriendy. Często się ich boimy, po prostu z tego względu, że one dodają nam objętości. Jeżeli chodzi tutaj o różnego rodzaju cięcia, zadrapanie i tak dalej, one są bardziej takie casualowe, więc jeżeli chcecie mieć jedną parę, to radzę, żeby ona była jednolita, bez żadnych takich ozdobników, tak to nazwijmy. Fajnie one będą się prezentować w momencie, kiedy założymy coś większego na górę. Niech to będzie na przykład koszula, nawet jeansowa, trochę jaśniejsza, taka lekki oversize albo jakiś sweter. Jeżeli mamy szersze ramiona, no to one będą super się prezentować, bo w tym momencie optycznie nam wyrównają proporcje. I ostatnim modelem, o którym Wam chciałam powiedzieć, to są mom jeans. One są takie trochę z lat 90. Mają wyższy stan, który pięknie podkreśla nam biodra, takie zaokrągla, trochę szerszą nogawkę i będą bardzo fajnie wyglądać przy sylwetkach, które mają takie delikatne biodra. W momencie, kiedy mamy odrobinę zaznaczony brzuszek, to tutaj on nam może bardziej wystawać, więc musimy na to zwrócić uwagę. Także to, jakie dżinsy Wy wybierzecie, zależy od Was, ale starajcie się przymierzać, dopasowywać je do siebie i tak, żeby one były tą jedyną Waszą wymarzoną parą.
Myślę, że po dzisiejszym odcinku będziecie wiedziały, jak się ubrać na specjalne okazje. To już wszystko na dziś. Do zobaczenia za 2 tygodnie. Jeżeli chcecie oglądać poprzednie odcinki programu O Kurenna, zapraszam Was na nasz kanał na YouTube.